Ty, mam jakiś wybór. Guards albo Prisoners. Ej, dawaj guarda. Ej, mam pomysł. To dzisiaj będzie odcinek z guarda, a kolejny odcinek... Czy to jest podróba... Czy to jest podróba Jailbreaka? Dzisiaj będę guardem, a w kolejnym odcinku będę policjantem. Co ja gadam? Giniesz. <laughs> Nie macie. Dzisiaj będę <clears throat> strażnikiem. <clears throat> O Jezu. O! Angry Birds. Red. A w kolejnym odcinku będę... A, czy muszę mieć Game Pass? No to nie. W kolejnym odcinku będę oczywiście złoczyńcą. Znaczy przestępcą po prostu może. Nie, nie, nie chcę żadnego Game Passa. Dobra, mam pałę, mam shotguna. Kurde. Mogę cię bić na F? Nie mogę. Nie mogę. Kurde, jakiś włos mi pada. O, dobra. W tą grę chyba kiedyś grał dealer z Shio? Nie, z Wuką chyba. Z kimś tam kiedyś grał, z tego co pamiętam, a to była jakaś stara wersja, albo to była inna gra, nie pamiętam. I sam w to chyba kiedyś grałem, ale nie pamiętam, widzowie. Prison Life version, no dobra, czyli to jest chyba trzecia wersja, czyli tamta była pierwsza, tak podejrzewam. No jak na razie to wygląda jak uboższa wersja, o, uboższa wersja tego. O, otworzyło się, fajnie. Uboższa wersja Jailbreaka. Czy mamy tu jakąś staminę? Czy mam taki niebieski pasek na dole? Halo? No dobra, nie wiem, tu jakiś plac jest. Idziemy sobie tędy. Mogę przejść, halo? Ja jestem policjantem. O, dobra. <laughs> Strzeliłem w tego i już działa, nie? O! Aha, no to mega. Wszystko tu jest płatne? Entrance. Dobra, wyjdźmy sobie po ludzku. O Jezu, serio? Strzelają do mnie. Jestem policjantem, co wy robicie? Kurde, zabił mnie! Co, on tyłem strzelał? No dobra. O kurde. Ty. Ej, dobra, ciekawie się tam bawią. Co? Ty, więzień, więzień, więzień! Aresztuj go. Rozstrzelamy go. Nie macie, przeładowujemy broń. O kurde, Uzi. O, ha, ha! Nie ma was. Nie ma was. Czemu nikt Uzi nie używa? Chłopie. <laughs> Nie możemy bezbronnych zabijać. Spoko. <laughs> Spokój, panowie. <laughs> Ale mogę za to ich ten. Dobra, idziemy na dwór. Tu odwalacie. Ty! Nie, idę po niego, idę po niego, idę po niego. Biorę Uzi. Nie macie, nie macie, nie macie. Żarty się skończyły.
Wezmę go od pleców. Fuck! Ammo! Kurde, ammo! Ammo, no! Ammo! Uzi, szybko! Ci więźniowie się tu, kurde, lgną? Lęgną? Lgną? Lęgną jak robale normalnie. Nie macie. Spróbuj coś odwalić. Cię zniszczę. Zniszczę jak robola. Zbiję cię pałą. Ty, nie macie. Chciałbyś, chłopie, chciałbyś. You wish. Ty, co oni tam strzelają, ty? No nawet nie wiem, czy go trafiłem. Masz otworzyć. Więzienie, gdzie was gnębią. No i dobrze wam tak. Trzeba było nie odwalać. Ty, nie dosięgnęło ją to. Nie ma. Torturuję, torturuję w tym więzieniu. Zaraz z niego wyjdziemy i się przekonamy. Czy to takie zabawne. <clears throat> Hello? On go zabił i on zginął. <laughs> Dobra, kij, nie będę się strzelał z jakimś osobą, chłop. Ty, coś ci się nie pomyliło? A ty? Kurde. On tam narzeka, że go tazeruje non stop, no ale wiesz, że jesteś więźniem. Nie będę się z tą kłócił. Ja pierdzielę. Chłop ma kacza. Wszystkich rozwala. Dobra. A tam co jest? O, dach. Spadła, chłopie. Kurde, no! Nie skajdankowałem go. Nie zakułem. Uzi, lecimy i rozwalamy ich wszystkich. Dobra, nie ma go. Stary. Spały ci zaradam. Leżysz, leżysz, psie. <laughs> Nie macie. Nie ma was. Leżysz. Leżysz. Bella, będziesz leżała do końca życia. Będziesz leżała do końca życia, a ty? A ty? Tak się zachowujesz? <laughs> Nie macie. Sześciopak ci nie pomógł. Teraz będziesz leżał. Będziesz siedział. Ty też będziesz leżała. Obydwoje będziecie. <laughs> Haha. To się nazywa więzienie. Nie ma czegoś takiego. A ty, kapibara? Ciebie też nie ma. O, showers. O nie. Mogę się umyć. Ech. <laughs> Hahaha! Nie macie! Zabiłem przestępcę z bronią. Siedzisz. Ty też. Nie wyjdziecie z tego więzienia. <laughs> Jaka inspekcja!
Dobra, nie, serio, ci więźniowie mają serio przewalone. <laughs> O, już ledwo żyje. <laughs> Jeszcze go zabiłem. <laughs> Nie no. O, oni mają serio przewalone w tym więzieniu. W takim więzieniu to by nikt nie chciał być. <laughs> Leżysz, kurde. <laughs> Leżysz, leżysz. A, sam zginął. Sam teraz będę przestępcą. Mogę zmienić stronę? Nie chcę być przestępcą. Reset charakter. Nie chcę być przestępcą. Chcę, kurde, gnoić tamtych ludzi. <sighs> No nic. O, mirror. Ej, wiecie co? Będę przestępcą w kolejnym odcinku. Podobało mi się zabijanie przestępców i gnębienie ich. Więc mam nadzieję, że się wam spodobał. Do zobaczenia, no i elo. Siemano.